Cześć, witam Was na kanale Zakładam Ogród, ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zasubskrybujcie ten kanał. Będzie się dużo działo. Zapraszam Was również do oglądania poprzednich filmików, jak i kolejnych filmików. Początek roku, więc faktycznie zabieramy się za takie nasadzenia długoterminowe, takie, które możemy też trochę przeciągnąć do mrozów, które mogą sobie wzejść gdzieś tam w pomieszczeniach i nie wybiegną nam zbyt bardzo, tak jak generalnie pomidory. I tutaj mamy, trochę pobrudziłem opakowanie, Paulownia, pewnie kojarzycie, piękne drzewo. I można je sobie kupić faktycznie już w dorodnej formie. 1,80 m, 2 metry za 150 zł. Także faktycznie z tym będzie trochę zabawy, bo my ten wzrost osiągniemy po około tam tych 4-5 latach. Więc zanim będzie takiego wzrostu, to trochę potrwa, ale zarazem będzie dużo też satysfakcji i frajdy. I to chyba jak my wszyscy, którzy lubimy w ogrodach pracować i tą satysfakcję czerpać, wyhodowane samemu daje bardzo dużo radości. Słuchajcie, także zapraszam Was do oglądania wszystkich filmików z tym drzewem, zanim ono <laughs> będzie też drzewem, dlatego że na kanale na bieżąco będę pokazywał, co się z nimi dzieje, jak wyglądają, jak też generalnie przycinać, żeby szło na ten jeden główny, główny, główny pęd do pewnej wysokości. Może sięgać nawet, tu jest napisane 10 metrów. Generalnie jedyne co to taki problem, że w tych pierwszych latach trzeba będzie na zimę również okrywać, no chyba że te zimy będą takie jak teraz są, ponieważ w tym roku jak na razie największy mróz jaki mieliśmy to minus 5 stopni. Także jeżeli tych zim nie będzie mocnych, solidnych, mroźnych, to nie trzeba. Natomiast jeżeli są to jakieś mocniejsze mrozy, to trzeba będzie w tych pierwszych latach, zanim to fi drzewa, pnia nie będzie na tyle duże, więc faktycznie lepiej okrywać wówczas. Bardzo wonne, piękne kwiatostany, wygląda bardzo ładnie, pachnie bardzo ładnie. Jakieś dwie sztuki do ogrodu przyjmę, resztę zobaczymy na jakim etapie, ile będę miał miejsca, się podzielę. Słuchajcie, no masa, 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 masa nasionek w opakowaniu. Ja już widzę, że te nasionka będą bardzo zwiewne, bardzo lekkie. Zastosuję tutaj generalnie taką technikę standardową jak do pomidorów, czy do jak gdyby takich siewek, dość dużą ilość sztuk do jednej doniczki. Jeszcze je sobie tutaj wysypiemy, bo raczej będę je przyklejał do palca. Aczkolwiek trzeba będzie delikatnie, bo tutaj widać, że to są leciuteńkie nasionka. Jest ich faktycznie sporo. Już poza wizją się pobawię w opróżnianie chyba tego woreczka do zera. Aczkolwiek tyle ich tu już wypadło, że nie wiem, czy tam potrzebnych będzie więcej.
No ale zawsze lepiej więcej wysiać i potem wybrać sobie te dorodniejsze, lepsze. Bo ja no nie zakładam, żeby zbyt dużo tutaj mieć sztuk. Także tak wyglądają te nasionka. Piekielnie lekkie, piekielnie zwiewne. Nie będę dmuchał, bo zaraz będą wszystkie rozdmuchane. Mamy tutaj podłoże do wysiewu. To podłoże generalnie dla mnie jest no słabe. Tak jak już mówiłem na filmie z pelargoniami. Bardzo wysuszone, takie torfowate. Nie jest to ta typowa ziemia do siewu i pakowania, którą ja zawsze kupuję i którą mogę polecić. Także no tej wręcz bym nie polecał. A kupiłem takie dwa worki albo trzy, więc trzeba się będzie trochę pomęczyć, potem pomieszamy, jak już będzie dostępne to standardowe podłoże, które kupujemy. Tutaj mamy doniczki. W doniczce już są umieszczone, wcześniej jest umieszczone wcześniej podłoże, to właśnie do wysiewu. Zostało lekko ugniecione, ubite, one zostały, to podłoże zostało podlane i zawsze przeczułam Was, żeby po jakimś napełnieniu podlać, dlatego żeby tym strumieniem dużym wody te nasze nasionka nie poleciały w dół. Tu mamy tak lekkie generalnie nasionka zwiewne, że nie potrzeba im dużo, żeby one poszły faktycznie gdzieś tam się na dół przemieszczały, a wtedy nam już nie wyjdą. Że słuchajcie, ja tak się będę starał dać po jakąś... Zobaczymy, ile nam tu wzejdzie. Niektóre mogą być puste jak to nasionka, ale no więcej już bym nie dawał, bo się boję, że jak będą te siewki zbyt cienkie, to że nie będę w stanie ich potem tutaj wyciągnąć z doniczki. Pokażę Wam na bieżąco, jak już dojdzie do tych liści właściwych, pierwszych, to tak jak w przypadku pomidora. Pokażę Wam, jak będziemy na bieżąco się nimi tutaj zajmowali. Teraz damy jeszcze warstewkę ziemi na górę. O, tutaj mamy jakiś kawałek. Mam nadzieję, że to nie perz. Piękne drzewo. Zapraszam Was do zakupienia takich nasionek. Niekoniecznie tej firmy, ale ogólnie do przyjęcia tego challenge'u, tej zabawy, jak Wasze będą wyglądały w podobnym terminie wysiewane. No i potem Jak już będziemy je wsadzali do gruntu, no będzie to wymagało od nas, bo one do gruntu trafią w przyszłym roku dopiero. Także ten rok będą przesadzane, będą w innych doniczkach, będą sobie zimowały w domu. W przyszłym roku generalnie w okolicy maja dopiero trafią do gruntu. No i potem dużo opieki przed nami. Do góry jeszcze zlewamy również wodą. Ale ja już sobie zleję poza wizją, bo mój widzę opryskiwacz tutaj faktycznie nie daje rady. Muszę nabyć nowy sprzęt. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików i do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!